Ja uważam, że dzisiaj sme widzieli może bez bramek, widowisko bez bramek, ale e, mecz e, miał swoją dynamikę i ten plan, który myśmy mieli jakby na mecz, w dużej mierze sme realizowali. Wiadomo, że nie skończyło to bramką, ale staraliśmy się eliminować te mocne strony Geksy i, i grać tak, jak sme w sumie chcieli. Także mówię, w dużej mierze sme realizowali ten plan na ten mecz i myślę, że zaangażowanie chłopaków było, było fajne. Myślę, że jakościowo też sme zagrali dobry mecz. W tej drugiej połowie to już wyglądało na to, że, że to zlomimy i, i ten mecz doprowadzimy do, do zdarnego końca. Natomiast trzeba też przyznać, że i gospodarze tam mieli sytuacje, z których też mogli strzelić. Także remis, każdy chciał więcej, natomiast ten punkt trzeba szanować i dobrze się przygotować do kolejnego meczu.